No, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Słuchajcie, co się dzieje? Chodzi mi o zakazane słowa. Słuchajcie, pedofil teraz na YouTubie, jak żeście zauważyli, ci, którzy komentują i ci, którzy chcą nazwać to, wypikują pedo, pi, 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 il. Zobaczcie, kurwa, jaka poprawność w dupę polityczna. Nie nazywa się rzeczy po imieniu, albo nazywa się PPP. Do czego to u nas doszło? We wszystkich ci wielcy youtuberzy, o, i ci co płaczą, no to płaczą, to oni tego nie używają, ale ci wielcy youtuberzy, którzy teraz tak bardzo stoją na straży moralności, w swoich przekazach nie używają słowa pedofil. Nie wiem dlaczego. Czy boją się, że to słowo poniesie jakieś konsekwencje? Że nazwanie kogoś pedofilem poniesie za to jakieś konsekwencje? Czy nazywanie kogoś pedo pi, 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 ilem to coś zmienia? Zobaczcie, jakie takie małe kurestwo w tym świecie internetu. Też. Chciałbym coś powiedzieć, ale się dygam. Chciałbym coś powiedzieć, ale może YouTube zdejmie mi zasięgi, może YouTube zdejmie mi pieniążki. No i od tego trzeba właśnie zacząć. Od tego palca w dupie, o którym wam mówiłem. O nienazywaniu rzeczy po imieniu. Czego się boimy? O, proszę bardzo, panowie, deszcz pada, panowie pracują. Co tam będzie? Co tam się stało?
Dzień dobry panu, akcja Trzeźwy Poranek.
Ale uważa pan, że ja piłem?
A?
Ma pan uzasadnione podejrzenie?
Słucham?
Ma pan uzasadnione podejrzenie?
Mamy akcję Trzeźwy Poranek, proszę pana.
A ja mam akcję niepicia w poranek. No i co? <laughs> Możemy się tak licytować, ja panu dmuchnę, ale nie róbcie tego, bo to jest głupie. Bo ja tu teraz a ja teraz powinienem poprosić o alkomat, żeby mi pan dał wydruk.
Ale, proszę pana, wie pan, ale możemy wjechać, jak pan chce.
No. Ale nie chcę panu utrudniać roboty, daj pan to.
Jak pan... Ale to niech pan nie utrudnia, no to pan sobie tylko teraz
Tylko tą akcję to wasz komendant robi, to nie jest w prawie o ruchu drogowym, to wasz komendant robi akcję, no.
Wie pan co, powiem panu tak, wie pan ile tu osób nietrzeźwych na takich akcjach wychodzi?
No. I bardzo dobrze łapać ich i potępiać, ale łapać...
No to ja wiem, rozumiem, że czas stracił wiele osób, no ale...
<laughs> Nie czas, bo ja mam czas, tylko że to trzeba robić z głową.
Akcja Trzeźwy Poranek. Komendant sobie zażyczył trzeźwy poranek. Bardzo dobrze, niech łapią, tylko że to trzeba łapać nie w ten sposób, żeby blokować ruch drogowy. A skąd ten pan wie, że ja jestem pijany? Jak ja alkoholu nie piję. O, przepraszam. Dobra, a więc jeszcze raz wam mówię, jeszcze raz wam powtarzam. No to się akurat trafiło. Coś mi się tu z ekranem stało. <laughs> Mam kurwa wszystko na niebiesko. Już wczoraj zwracałem uwagę, że coś jest nie tak z tym moim telefonem, bo mam wszystko na niebiesko. Dobra, młody chłopak, nie chciałem się tamtego zadrażniać, tylko nie lubię, jak ktoś mi mówi, że jest akcja Trzeźwy Poranek i każdego z bomby trzeba sprawdzać. Ja nie wiem, ilu złapali pijanych kierowców. Bardzo dobrze, że ich łapią. Nie widzę tych pijanych, nie stoją na poboczu. Co on tam gada, głupoty. Tylko że to jest zarządzenie komendanta, Trzeźwy Poranek. Kurwa, naprawdę? Myślicie o nas, że jesteśmy alkoholikami? Że codziennie rano napierdalamy gorzałe? Właśnie o to chodzi w tym wszystkim, żeby nas nie kwalifikować jako pijaków z rana. Trzeźwy poranek. Pan policjant ma akcję Trzeźwy Poranek, dobra, niech ma, ale jednocześnie musi się liczyć z tym, że żeby kogoś zatrzymać i go, kurczę, jak to się mówi, nie zmusić, a poprosić o to, żeby chuchnął, to trzeba mieć uzasadnione podejrzenie, że ten człowiek jest pijany, a nie żeby trzeźwy poranek mamy taką akcję. A ja mam akcję niepicia. No i co teraz? <laughs> A ja mam akcję niepicia. Dobra. Także zobaczcie tą poprawność polityczną. Wszyscy się boją powiedzieć słowo pedofil, bo a nuż widelec pozwie ich ktoś do sądu, a nuż widelec YouTube zasięgi im zdejmie, a nuż widelec pierdu, pierdu, ja się zdrzemnę. No takie, no, trzeźwy poranek. Dobra, dobra, w porządku, na razie.